Proszę was, targetujcie jeden cel.
Go.
No, będą
Ja już odpaliłem wszystkie wi wizje całości, więc będę widział, kto się opierdala.
Ja nie wiem, czy ja Ferala jednak nie powinienem brać na pilnowanie flagi na... Bo mogę bombla od ciebie wziąć w symbiozie sobie.
O, mogłeś w sumie.
Nie, nie jestem.
Hunter jedzie, dwóch jedzie na prawo.
Guardianie nie wezmę.
Nie wiem, po co Lok jedzie na prawo.
Słuchajcie, <clears throat> zaczynamy.
Ring of Frost od razu pójdę.
Zaczynamy od maga.
No kurwa, stosowanie.
Jakiś?
Chuje.
Nie dać flagi,
Przerywam tu pod flagą.
Firuję wszystkich. Jebiemy chwilę po magu. Mocno, mocno.
Araż, dawaj tego.
No.
Przesiadka na szamana. trzy, dwa, jeden, go.
Wiecie co?
Szamana, szamana, szamana.
Tower.
Szamana, szamana. Zszedł, ładnie, maga z powrotem. Pomóżcie, pomóżcie, przejdźcie trochę bliżej i przechodzimy, za chwilę przejdziemy na Warriora. Wowald, y, możesz
Havok.
Mag nie, Dobić maga.
próbować. Nie ginie, bo jest wyłączony.
Z norka.
Teraz, bo nie mam fulla.
Dobra, wyszedłem sam. Maga jeszcze chwilę, Prze przerywam polimorfa. I przejście na Warriora Colossus, Colossus Warrior.
Cały czas Magdu dostaje w pierdol.
Colossus Warrior.
Przerywam pod flagą.
Colossus Warrior.
Silence.
Za osiem sekund gripa będę miał.
Odszedł, odszedł, pod, odszedł pod, pod flagi.
Flagi nie dać, flagi nie dać.
Colossus Warrior.
Przerywam tutaj.
Krzyki pierdol dostaje.
No wiem, widzę.
Widzę, widzę, już dostał banie.
Dobra, mam gripa jakby co?
Firuję Priesta.
Dobra, ten drugi Warrior. I wracamy pod flagę na maga. trzy, dwa, jeden, maga, teraz.
Szamana
Priesta wyłączam. Kurwa, sfirował mnie.
Czekaj, poczekaj, już.
Mag się wycofał, przesiadka będzie na szamana z powrotem. trzy, dwa, jeden, szaman, już.
Na szamana, szamana.
Firuję wszystkich. Dobrze, szamana, po szamanie teraz, mocno.
C C, nie słyszę C C.
Araż ten.
Szaman ucieka pod flagę na Kolosusa.
No.
Warrior Colossus pod, pod flagą.
A.
Zabieram mu broń.
Dawaj.
Fira, też mam Fira.
Kurwa, stun.
Stan.
Ja też mam stana.
Puma, Puma, uwaga.
Nie mogę.
Ty, dwóch warriorów nas to ogarnia z tyłu na healera.
Kurwa.
Bijemy go. Kolosusa bijemy właśnie, Warriora, tylko że już biją was tak daleko od flagi, że za chwilę ją stracimy.
Kolosę.
Ja tu pilnuję.
Jeszcze nie, pilnujemy tu.
Po tym Warriorze, ale tak nas wyłącza, kurwa, ten mag.
Wyłączyć jakiegoś healera tutaj. Dawać, dawać.
Jebać po tym Warriorze cały czas. Koloser.
Wiecie, że jeżeli utrzymacie flagę, to wygramy.
Ty- Wiem, wiem, wiem. Dobra, przesiadka na maga, bo nie schodzą warriorzy.
to przerywaj flagę. Czy tam Arash, no.
Przerywam na maga.
Mm.
I teraz z powrotem będzie na szamana ponownie. Szaman ponownie. trzy, dwa, jeden, szaman teraz.
Nakurwiają mnie.
Weźcie, zacznijcie D P S-ów wyłączać, bo giniecie teraz.
Tak, tak. Ja mam świnkę. Nie, kotka mam. Można żabkę.
Szaman, szaman, szaman. Dobra, zszedł.
E, mam gripa.
Dobra, powracamy pod flagę maga. Przerywam wprost bombę.
Dikeczku.
Emor.
Tu jest w stunie. W blindzie.
Zadupcać, ja tego maga wyłączam na chwilę. Dobra.
No, no właśnie bijemy tego maga. Go, go, go.
Ale dwie osoby biją
Przesiadka na Warriora.
Druida.
Kolo, Koloser Warrior. Koloser Warrior już teraz, go. Dobra, odpalił się.
Sensu.
Powrót na maga z powrotem.
Źle to robisz, patrz, schodzi ten typ.
Kurwa, wyłączają. No schodzi, bo musi... Dobra, mm, Dispel.
Stan.
Firują cały czas jebani.
Oni się strasznie z many healerzy wywalają.
Dobra, jebać po tym Warriorze.
No.
Funnel.
Dalej, dalej.
Firuję druida.
Koloser Warrior, Koloser Warrior, jest po odpałkach wszystkich. Go. Nic teraz nie zrobi, zabić go.
Lecą dwa houseboaty.
Dawać, dobijać go! Dobrze.
Dobra, padł. Teraz y, tego Loka.
Tylko nie-
Y, Cecja. Cecja Lok.
Dikeczku.
Dwa houseboaty polecą.
Sobie w wolnej chwili zobacz, albo ty chyba zobacz, kto robi największy D P S.
Oj, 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 oj.
Firuję tego Loka, dobrze.
Ja już nie mam zajebiście.
Tynorek. Tynorek.
Eee, mam tego creepa.
Koloser, dwóch Warriorów i D K od niej. Później Cecja, Lok.
Przesiadka na szamana pod flagą.
Wyłączyłem ci Clifton tego Warriora na chwilę.
Szamana, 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 szamana.
Lista cyklonuje.
Dobra, padł. Y, Cecja, Cecja Lok, Cecja Lok, Cecja Lok.
Dekacz! Akcja!
Firuję druida.
Bo schodzi szybciutko, firuje, firuje wszystkich.
Wowal coś tam idzie się gdzieś urywać, czy nie?
Urywać się do ciebie?
Nie, kurwa, myślałem, że poszedł jakąś flagę przejąć.
Nie. Adaś, ale nie, Adaś, czemu ty nie gadaj teraz o takich rzeczach,
Adaś, przestań marudzić.
Zabijcie drugiego healera.
kurwa.
Zabijcie druida, jak dacie radę.
Na druida teraz, przeskoczyć, go.
Dwa houseboaty lecą.
Chris jest wyłączony.
Bot jest na nim.
Mocno. Po druidzie, po druidzie, po druidzie.
No.
I jebcie teraz melasów.
Kurwa, zszedł, ładnie. Teraz tego Melasa Warriora na środku.
Dikeczku, nie.
Kolosera Warriora. Zabieram mu, zabieram mu broń.
Fira mam, dobra.
Czyśćcie ich, czyśćcie ich.
Dobra, drugi Warrior.
Cico,
Lista cyklonuje.
Drugi Warrior.
Cilo, dawaj. Zabijać Warriora!
Drugi Warrior i dekacz.
Maga! Maga! Kurwa, maga uciekł.
Ma maga wyłączyć.
Dobra, zginął maga.
Dekacz, dekacz, zabić dekacza, zabić dekacza.
Próbujcie brać flagę teraz.
Bowal bierz, Bowal bierz flagę, zabijamy Priesta. Bić Priesta.
Tu jeszcze lok, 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 lok.
Nie Warlock.
I fir pójdzie.
Szamana.
Nie mogę, bo sam mam Fira cały czas.
Po Priście, po Priście.
Ja dam na tego Szamapoli zaraz.
Priest nie ma many.
Ale firuje, kurwa, no wyłączył mnie. To przesiadka na loka w takim razie.
Teraz wrócił dru druid i to będzie bez sensu.
Mam flagę.
Dobra, loka, loka, loka.
Dobra, Super.
Bardzo ładnie.
Loka.
Ej, biegną, biegną chyba w moją stronę. Mak jedzie plus jeszcze jeden. Pod, pod River.
Dobra, Arash, idź, idź szybko.
Arash się urywa, zabijamy, zabijamy szamana.
Arash, Arash.
Idę, idę, idę.
Ja do Adasia biegnę.
Ja już też idę. Nie, dobra, Clifton pobiegł, dobra.
Do Adasia, tak?
Bić po tym szamanie, szybko.
Ej, Ej, bo ja stracę,
W drugą stronę, Arash, w drugą stronę.
Teraz Krista.
Mhm.
przyjdzie.
Dawaj.
Myślałem, że do Adasia. Dobra.
Chcesz flagę?
No daj.
Oddawać to, y, tą flagę można, a nie, mm, daj Adasiowi na razie.
Ilu tam idzie, ilu tam idzie?
No no mam. Trzech jest, a mnie Warrior zatrzymuje.
A co na środku?
Na środku jest okej.
Stan.
No to co?
Poszli do środka, możecie kapować. Kapujcie.
Ciśnijmy tego maga.
No kapujcie, tak, kapujcie, kapujcie, kapujcie.
Dobra, kapuję.
Na Fel River.
D P S idźcie na, idźcie na koniec tego. Zatrzymajcie ich tam. Zatrzymajcie ich na koniec.
Idę zobaczyć na drona i może mi się uda przejąć.
Bierz flagę. Bierz flagę.
E, ale my potrzebujemy pomoc, tak jak powiedziałem.
Bierz flagę, nie wezmę. Dobra, idziemy już.
Chwil.
Idzie już healer, idzie.
Dispel.
Nie, Nie jedźcie tutaj.
Jedziemy maga na Fel River.
W którą stronę z flagą?
Do Adasia, w drugą stronę.
Tak, do, do Adasia i do Blinda.
Do blinda.
Daj Blindowi flagę, Adaś, nie oddawaj tej flagi na razie.
lewo.
Ja je, jadę pomóc tam na ten, na
Nie, Norek, ty siedź na środku. Tu jest okej.
Dobra, zostaję.
Siedź na środku.
Ja cię jestem na środku, wracać czy?
Nie, zostajesz ze mną.
Nie, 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 też zostań na środku, zostań na środku. Tu już jest prawie wyczyszczone.
Możesz oddawać flagę w takim razie.
No, tu już jest wyczyszczone. Tego dekacza, po dekaczu.
Jak coś, to dasz cyklon. A nie, dobra.
Dobra, oddaj flagę.
Dobra.
Flagi.
Oddajemy.
Go, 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 ja już biorę. Jak coś, to go firuj tego typa, co tu biegł.
Dobijamy maga i koniec.
No on tu stoi chyba D C mam, zaraz go, zaraz go zabiję.
Zabij go.
Dobra, zabity.
Dobra,
Masz Arash. Spela jeszcze.
Dzięki.
idźcie na środek.
Biorę flagę.
Gdzie pomoc?
Ale oni nie wyszli przypadkiem?
Wychodzą.
Ta, wyszli.
No, trzech zostało.
Czterech jest.
No jakie to jest, kurde, powinno być minus dwieście punktów za takie, tak może nawet.
Trzech.
Na wojnie też by się teleportowali do domu.
I plus dwieście.
<laughs>
Bzdura.
Oczywiście, że tak. W czarnych workach.
No to chyba, że tak. A bierzemy Mage Towera i koniec.
Taiga mi się podoba, fajny damage. I fajnie o ringu gada, podoba mi się to.
Dzięki.
Nie chwalimy jeszcze zachodu słońca przed y, końcem burzy.
Ja, ja chwalę tą walkę.
Aha!
Przed końcem burzy.
<laughs> I weź nic nie mów więcej.
Przed końcem burzy.
Ciki, musisz mi mówić częściej trochę, że cię biją mocno, że giniesz.
Ja to wszystko widzę, ale...
Ru- Rotujcie tych typów tam z tyłu.
ale, ale musisz mówić trochę, że cię nadupcają.
C C.
To znaczy, wiesz, jak dwa razy powiedziałem, to mi dziesięciu ludzi krzykło, że... Może nie dziesięciu, ale sześciu ludzi krzykło, że widzimy, no to... Nie będę gadał, nie? Jak wszyscy widzą. Ale nie ma problemu.
Nie, nie, no znaczy wiesz, chodzi tylko o to, że, że, że masz, że dostajesz mocno w pierdziel na przykład, czy tam wiesz, że się odpalili na tobie czy coś, no żeby, żeby wiedzieć, że trzeba ich uspokoić, no na szybciutko.
Dobra, będzie koniec, oddaję.
Bo to niestety nie działa tak, że cię jedną banią uratuje, no. Dobra.